Serwus widzowie, dzień dobry, ja jestem Milky, a to kolejny odcinek na moim kanale z Palionowa i dzisiaj widzowie w końcu śledzenie. Tak, ja wiem, ja wiem, trzeba było to zrobić, ponieważ Bobot po prostu mnie tutaj irytuje, denerwuje i musimy to obczaić. W poprzednim odcinku prawie, że się pokłóciliśmy w ogóle wszyscy, ale spokojnie, już jesteśmy wszyscy pogodzeni, jest dobrze, ze Szczypsonem nie mamy żadnej spiny, my tak po prostu siebie lubimy podrażnić i tyle w temacie widzowie, więc chill. I tak, ogólnie rzecz biorąc, biorę, słuchajcie, oczywiście wszystkie potrzebne rzeczy, ale ej! Zanim wy musicie łapkę w górę zostawić, no widzowie, kurczę, muszą tutaj być łapki w górę, subskrypcje i oczywiście zapraszam was na mojego Instagrama milkacz przez 2a oraz na mojego TikToka milkacz przez 3a, ponieważ tam są super rzeczy, widzowie, tam są super TikToki, super zdjęcia, filmiki i tak dalej, więc wbijajcie koniecznie, myślę, że mega warto. A my oczywiście na samym wstępie idziemy jeszcze do Daisy, dajemy jej rybeczkę, więc Daisy Crazy smacznego. No i zanim jeszcze, słuchajcie, pójdziemy tam do tego bikini, nie wiem, czy to można nazwać bikini, czy to można nazwać SpongeBobowice, czy to są już Bobotowice, nie wiem <laughs> widzowie, naprawdę nie wiem. Ale no zerkniemy tutaj jeszcze tego pokoju od tego Bobota właśnie. No ale tutaj się nic nie zmieniło. Tu ma jakąś skrzynkę, ale w niej nic nie ma. No mega dziwne widzowie, nie podoba mi się to, bardzo mi się to tutaj nie podoba, no ale nie ma chyba żadnych zmian też. Posprawdzam te shulker boxy, ponieważ tutaj coś mogłoby się zmienić, tam coś może będzie, ale chyba, słuchajcie, wskazuje na to, że nic nie ma widzowie, nic tutaj nie ma. No dobra, okej, no nieważne. W każdym razie, no ostatnio tutaj Bobot też się nie zapuszczał za bardzo, nie wiem co to było za pomysł w ogóle, żeby tutaj zamieszkać. Mega dziwny pomysł i nie podobał mi się on, na całe szczęście widzowie udało nam się z nim pogadać i już nie mieszka u nas, za to mieszka u siebie, no i właśnie do niego dzisiaj pójdziemy, skoczymy i zobaczymy, co tam się dzieje. Bierzemy potkę na niewidzialność w razie czego, powinna być chyba sama na serwerze, także nie powinno być żadnych problemów i nie powinniśmy spotkać Bobota. No, głupio byłoby w sumie spotkać Bobota, dlatego że wiecie, to by było trochę niebezpieczne, bo no, dziwne mamy relacje ze sobą, w sensie, no wydaje mi się, że jakby on zobaczył po prostu, że ja go tam sobie śledzę i tak dalej, to by mógł się, wiecie, wkurzyć bardzo, to więc wolałabym po prostu uniknąć takich, widzowie, sytuacji, także no. I idziemy już w tamtym kierunku, tutaj na samym Palionowie, jak widzicie, na razie tak w miarę bez zmian, chyba się nie zmieniło nic od poprzedniego odcinka, więc jest w miarę safe, że tak powiem. Nie ma aż tak źle, no, ale w ogóle akcja, nie wiem czy widzieliście, ale na odcinku Szczypsona dowiedzieliśmy się, był on chyba przedwczoraj, albo przedwczoraj, nie wiem, ale na jakimś odcinku u Szczypsona dowiedzieliśmy się, że Bobot ma różne funkcje i jedno z nich jest zmienianie kształtu i on może się zmieniać w zwierzęta i za każdym razem jak tam przechodzę, to mam wrażenie, że on tam gdzieś siedzi. Ja ogólnie muszę mega uważać, żeby właśnie, wiecie, tam gdzieś żadnego zwierzęcia nie spotkać, ponieważ to może być Bobot, <laughs> także musimy bardzo, bardzo uważać, bo serio, on ma jakieś takie dziwne zdolności, ja nie wiem o co chodzi, on jest jakiś transformersem normalnie, na przykład ten żółw. To może być Bobot i to też może być, i tutaj wszędzie mogą być Bobot, ale mam nadzieję, że to nie jest on i słuchajcie, i że jesteśmy w miarę bezpieczni i nic się po prostu nie wydarzy. Także jak zostawicie łapkę w górę, to na pewno wszystko pójdzie po naszej myśli, więc widzowie wiecie co robić, łapkujcie koniecznie. A tam ktoś jest, co to jest? Palion. Nie, Patryk. Czy myślę, że to jest Palion? Co on tam robi?
O co tu chodzi? Okej. Czemu on tam podpala coś? Dobra, czekajcie, idziemy tam, o co tam, co jest? Dobra, idę tam, nie widziałam go dawno, okej. Hejo, Patryk!
Co to jest? Halo?
Co to jest za głos?
Cześć, Milki.
Ej, stary...
Co jest?
Ej, masz jakąś chrypkę chyba.
Ej, jaką chrypkę?
Co?
Ja nie mam żadnej chrypki. To jest mój normalny głos.
To czemu masz taki metaliczny głos?
To jest mój normalny głos, tak się po prostu zmieniło ostatnio. Nie było cię tutaj dawno i po prostu tak się to zadziało. Może niedawno, bo to w bardzo krótkim czasie wszystko się wydarzyło, ale po prostu no, nadszedły nowe zmiany.
Wyglądasz strasznie. Czemu masz paliona głowę? O co tutaj chodzi? Czemu się po niego podszywasz?
To niech cię nie interesuje, to jest tylko i wyłącznie moja sprawka i nie możesz się tym interesować.
Aha. A to... <laughs> Stary, jesteś chory po prostu, nie wiem, może do lekarza z tym pójść, to nie jest zbyt zdrowe, żeby mieć taki głos.
Ja chory? Nie, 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 ja teraz jestem najbardziej zdrowy, kiedykolwiek byłem.
No.
Jestem teraz po prostu najpotężniejszy na Palionowie i czuję się tak rzeźki, że jestem w stanie zrobić wszystko.
Aha. Stary, to może pójdź serio do lekarza i niech ci przepisze jakieś krople albo cokolwiek takiego, bo to serio nie brzmi dobrze.
Nie, nie, ja nie potrzebuję lekarza. Ja potrzebuję pomocnika, który jest tam.
Pomocnika. Aha. Że...
Widziałaś może Bobota?
Nie, nie widziałam Bobota, a ty rozumiem, że chcesz z nim pogadać, czekasz na niego czy coś, ta?
Czekam na Bobota, ale nie mogę go znaleźć. Muszę go znaleźć, bo potrzebny mi on jest.
Ale do czego on ci jest potrzebny?
Nie mogę ci wszystkiego mówić. Czemu ty w ogóle wszystko chcesz wiedzieć?
No.
Nie, nie powinnaś się w ogóle tym interesować.
No ale Bobota, słuchaj, popatrz, Bobota nie ma, nawet na serwerze go nie ma, stary.
Bobot powinien tutaj być, ja będę na niego czekał, aż się nie zjawi.
Aha. Dobra, ale słuchaj, a propos pytania. Ja tutaj muszę ciebie przepytać, ponieważ mi się to nie podoba, że masz taki głos, no ja chcę ci jakoś pomóc, nie wiem. Serio możemy iść do lekarza, mogę z tobą nawet pójść, mogę cię na wizytę umówić.
Nie, nie. Dlaczego mówisz, że mi trzeba pomóc? To właśnie może ty potrzebujesz pomocy.
No bo masz... Ja?
Ze mną jest wszystko okej.
No słuchaj, nie wiem, czy to wygląda okej. Masz jakieś po pierwsze czerwone oko trochę po lewej stronie, więc nie wiem, tutaj może być jakieś zapalenie spojówki. Ogólnie rzecz biorąc to tutaj też jakieś masz, nie wiem, coś żółtego po prawej, tu też jakieś czerwone kabelki, nie wiem, nie wiem, czy to jest zdrowe.
To są przewody. To są przewody do mojego systemu, który jest najlepszy.
Przewody.
Bobot ma słaby system, dlatego ja muszę po prostu z nim porozmawiać o tym, bo ja widzę w jego systemie błędy, które są do naprawy.
Mhm. Aha, aha. Czyli, że jeszcze do psychologa by się <laughs> przydało udać. No dobra, słuchaj. No trzeba na pewno coś ogarnąć. Ogarniemy, Patryk, pomożemy ci, naprawdę, bo ja się trochę ciebie boję, tak szczerze.
Nie, ale naprawdę zrozum, że mi pomagać nie trzeba. Ja sobie wszystko sam ogarnę.
No dobra, słuchaj, no jak tak, no to okej, ale... Ha, no nie wiem, jakby... Słuchaj, a powiedz mi, jak to jest, bo ja gadam z innymi osobami i te osoby powiedziały mi, że ty masz jakiś dziwny plan, że ty teraz ten, chcesz w ogóle coś palionowo.
No. Ale skąd oni mogą wiedzieć, jaki ja mam plan? Ja nie mam żadnego planu, a nawet jeśli go mam, to oni by nigdy o tym się nie dowiedzieli, więc to są po prostu plotki, w które nie powinnaś wierzyć w tym momencie.
Znaczy... Aha.
I to tak, to jest nieprawda.
Aha, czyli już jestem bezpieczna, nic tutaj nie grozi mi, tak?
Nic ci nie grozi, wszystko jest w porządku.
Mhm. Dobra, trochę mnie przerażasz.
Słuchaj mnie.
No.
Ja po prostu teraz jedyne, czego pragnę, to znalezienia Bobota.
Okej.
Muszę się z nim porozmawiać bardzo poważnie.
No spoko. Ja myślę, że on tutaj przyjdzie za niedługo. Stary, stresuję się tym wszystkim, jakby powiem ci, że boję się trochę.
Nie ma czego, naprawdę jest wszystko jest tak, jak powinno być.
Dobra, to okej, to chodź, ja w takim razie, możesz ze mną pójść, ja tutaj mam ci do pokazania jedną rzecz w takim razie. W sensie chcę cię zapytać po prostu o tą rzecz, dobra?
Mogę?
Nie wiem, gdzie to było dokładnie, ale ten, to było u ciebie tutaj w tym domu.
Dobrze.
To jest dalej twój dom, czy nie? Nie wiem. Gdzie ty jesteś, Patryk?
To był kiedyś mój dom, ale on się obecnie nie nadaje do niczego.
A, okej, właśnie widzę. Tego akurat nie widziałam wcześniej, że to jest taki ten, ale chodź, chodź ze mną, ponieważ ja bym chciała cię po prostu o jedną rzecz zapytać, ponieważ no mierziło mnie to, ja to przez przypadek znalazłam, bo ja chciałam po prostu do ciebie przyjść i tu wpadłam przypadkowo, totalnie przypadkowo, przypominam, przypadkowo, to nie tak, że to jest coś śmiesznie. Zobacz, tutaj, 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 tędy.
Co to jest?
No i tu jest takie coś, nie? Więc nie wiem, wiesz co to, <laughs> albo nie wiem, no.
Książka z piórem.
Mhm.
Login and palionowo, hasło Patryk 123.
Mhm.
To są pomówienia. Ja takiego czegoś nie zrobiłem. Jeżeli chciałem naprawdę zniszczyć palionowo, nie zrobiłbym to po takim frajersku, jak teraz to jest zrobione, tylko zrobiłbym to o wiele lepiej.
Okej, Jezu, ja się coraz bardziej boję tego głosu twojego, to jest przerażające. No dobra,
Słuchaj mnie, wszystko jest okej. Nie chcę nikogo zniszczyć, ani całego Palionowa, tak?
Okej.
To nie jest mój cel.
Mhm.
Ja mam inne cele.
I co to jest inne cele? Jakie masz inne cele na przykład?
Nie mogę ci powiedzieć, bo to są prywatne cele po prostu i nikt o nich nie wie jeszcze.
Mhm.
Najpierw muszę porozmawiać z Bobotem.
Najpierw to musisz iść do lekarza z tą chrypką, <laughs> potem możesz porozmawiać z Bobotem, jeszcze go zarazisz, stary. Bo też w ogóle, jak to się stało, że wy jesteście tacy pozmieniani?
Nieprawda.
Ja nie mogę, no kurde, przecież wam odbiło po prostu wszystkim tutaj.
Co to za choroba?
Tak, takie jest życie.
Takie jest życie, ja nie mogę. No dobra, okej. Czyli nie wiesz, co to jest za pomieszczenie i nie powiesz mi nic na temat tego loginu i hasła, do czego tutaj są to pasy.
Nie powiem, bo to nie jest moja sprawka, ktoś mnie wyrobił i to nie jest w ogóle moje. Ja mam inną twierdzę, znaczy ja po prostu, jakbym robił twierdzę, to byłaby ona lepsza.
No dobra. Okej. A nie masz czasem swojej tej bazy?
No nie mam.
Nie masz? Nie masz.
Nie mam. Nie mam.
Na pewno nie masz.
Na pewno.
No dobra, okej. No już się sobie powoli ściemnia, więc ja już będę powoli wracać do domu.
Dobra.
Mam nadzieję, że Bobot szybko przyjdzie i razem pójdziecie do lekarza, bo to nie wygląda serio dobrze. Nie wiem, no przykro mi trochę, bo się trochę cię boję, ale mam nadzieję, że to są serio pomówienia i nic nam nie grozi.
To są pomówienia, bądź spokojna, możesz normalnie spać. Ja w tym momencie czekam na tego bobocika i lecimy podbijać razem świat.
<laughs> Okej, to ten. Życzę wam miłego. To trzymaj się, Patryk, czy coś, nie wiem. Take care.
Żegnaj.
A, widzowie, szczerze, to nie wygląda zbyt dobrze, w sensie jakby... Nie wiem, o co chodzi, nie mam w ogóle bladego pojęcia, dlaczego on tak dziwnie mówi i tak dalej. Ja się trochę zaczynam poważnie stresować tym wszystkim. Nie wiem, chyba Palion i Dave będą wiedzieli więcej na ten temat i może Bzyku, nie wiem, może Szczypson się czegoś nowego dowiedział, więc z nimi, słuchajcie, muszę porozmawiać. Ale tymczasem kończę odcinek, ponieważ to mnie trochę przerasta, ja muszę odpocząć, muszę to wszystko przemyśleć, ponieważ no nie wiem, to jest wszystko dziwne. I on mówił o coś o tej bazie, ale wydaje mi się, że on może mieć gdzieś tę bazę. Także musimy się, słuchajcie, skupić i gdzieś ją znaleźć, ponieważ to by nam odpowiedziało na pewno wiele pytań. Także bądźcie ze mną, widzowie, subskrybujcie ten kanał, dzwonkujcie, ponieważ jutro o 18:30 kolejny odcinek z naszych, słuchajcie, przygód na Palionowie z jakimiś bobotami, patrykami i różnymi tego typami rzeczy, więc no, subskrybujcie, pamiętajcie, żeby być na Instagrama, TikToka i widzimy się jutro. Pa, pa!